Gramy w Brawl Stars i próbuję dziś wbić naście tysięcy pucharków. Nie będzie mnie widać, bo jestem za młody. Tu mi pozwalają, ale kabel mi przeszkadza od słuchawek, kabel. <clears throat> Muszę brać. Okej. Okej, spróbuję nad gadżet pogram. Próbuję teraz na gadżet to zrobić. Muszę zginę i zacznę pucharków, to ja mam się to uzyskam. To będę miał fajną rzecz. Będziemy otwierali mega boxa. Co stracę? Wchodzimy na to. Okej, teraz jesteśmy, teraz idziemy, teraz, teraz wybrałem duos i czas dalej pograć. Jesteśmy z panem P, mam też pana P, ale wybrałem mi się, sam wyleciał mi się Edgar. Robiliśmy Emplimos. Stracę minus jeden znowu. No to będziemy tylko grali teraz Edgarem. Znaczy jak nie odzyskam tych straconych pucharków, które straciłem przy, przez postacie w Brawl Stars. Edgar to moja fajny, mityczny zadymiarz. I to chyba mój pierwszy chyba. To był Byron.
I długo na nim grałem. Na tym koncie mam długą... Mam takie drugie konto. Os... To jest Legenda Oskar. To moje drugie konto. Jesteśmy na moim głównym koncie Oskarek. Hmm. Nie tylko będę musiał zmienić tę nazwę. Będę się teraz... Będę teraz musiał tyle zdobywać pucharków. Nie cierpię tej... Nie cierpię innej postaci. Nie cierpię, co zrobili mi Edgara. To moje główne konto i co na nim przecież sto subskrypcji. A zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. Zapomniałem o tym dodać na początku odcinka, ale proszę, dodaj, dajcie, dajcie tam łapkę. Dajcie, nie bądźcie obojętni, proszę. Po nagrywce to będzie może niedługo nie będzie piosenka Wakacje. Możecie z z kolegą Wojtkiem. To kolega jak Krzycho, który nie widzieliście nigdy. Nie widzieliście, jak graliśmy na Minecraft, I love Spider-Man, Minecraft, I love Spider-Man. Zrobiliśmy to. Macie tam moje ulubione youtuberów, to możecie ich zobaczyć. Tam jest jeden, czyli taki fajny, jest tam Wojan, Wojanowiczanie i inni. Zrobić jeszcze parę pucharków próbuję zdobyć. Wie. Proszę, żeby mi nie zginął, proszę. D. Jak uda mi się zdobyć, i to nie próbujemy otworzyć po prostu zrobić drugi megabox i tworzymy go na końcu odcinka wszystkie ostatnie te dwa. Jakby nie po paru dniach, bo na pewno nie wiadomo, czy rodzice staną. Mam to po prostu może rodzice pieniądze na karne dymiarski. Tworzymy wtedy parę postaci skrzyneczek. No i może jakby zostawiliście tutaj <gasps> osiemnaście tysięcy łapek w górę, to może zrobię live z Brawl Stars albo Minecraft. Wy, wy wybierzecie.
Hmm, jak wybiorę dla dzie- nie dla dzieci, to będzie dla każdego. Co to ma być? Nie cierpię Pam. Zniszczyłam moje, mój pomysł, żeby odzyskać moje nie pos, zdobyć postaci. Żeby teraz to było, to było dziewięć albo dziewięć tylko. Jak to będę wkurzony. Fest. A, jestem mityczny. I jako jedyny mi, mi, druga postać, którą jest nawet bez, bez bicia. I mam taki fajny gadżet, który mi przyspiesza to. Radzę wam ją nie fikać do Edgara, czyli youtubera najlepszy Spiderman Oskar. Jakby wchodził, by miał trzecie konto, bym to nazwał Oskar Games ten kanał. Miejsce numer dwa. Tu może być tylko drugie miejsce. Nie m- Okej, nie słyszę, ja nie słyszę odgłosu w ogóle niestety. Jest to, że tu mam mikrofon. Tylko niestety. Nie, nie, tylko nie to. Ej, ja też to zmieniałem. Solówkę. Teraz musi to być dwanaście, trzynaście pucharków. Dzięki Barleyowi, ile przez ile przez to Leona. Hmm, ból, ból, ból. Stary dobry ból, że.
I że mi idzie na pewno. Tam nie, no nie było odcinka, przepraszam. Z całego serca. I mam nadzieję, że będziecie zadowoleni z odcinka. Będę, będę trochę długi. Będę mógł go wrzucić. I nie wiem, kiedy będzie on będzie go spodziewali, ale mam nadzieję, że nie jest wkrótce. Mogli go zobaczyć na ekranie. Na miejsce i jeszcze mogą być trzy pucharki. Otwieram mu tu małą skrzynkę. Nowa postać! Jin. Nieźle. Ma skrzyneczki, ale cel tego konta nie jest jakiś mały, słaby dżinek, tylko Leon, Kruk, Sandy, gdzie do wyboru Grom. Dwa mityki brakują. Jeden, jeden epicki, jeden chromatyczny i trzy legendy. Teraz tylko musi być mało pucharków. Hmm, okej. Okay. Dzinek mały, fajny dzinek. Okej, wygrana. Tylko teraz mus, mus, mus. Trzy pucharki i zadowolony. Mus, to takie trzecie miejsce. I trzecie miejsce.
Teraz mam, tak pogramy teraz nowym zadymiarzem Ginem. Tak, poza odcinkiem trafiłem nowego zadymiarza Bobę. Tego zostało mi tylko grom do zdobycia. Hmm, niestety nie udało mi się zrobić challenge'u go. Jeszcze do trafić go skrzynek, jak miałem przez san, mały san. To zobaczymy. Tam jest mega boxa. Wszystko do końca odcinka. Da, dawno nie grałem, dawno nie miałem Gina. Tak chyba parę tygodni, miesięcy temu miałem go ostatni raz. To było na moim tablecie, który kiedy go zdobyłem, wtedy był czwarty sezon. Wtedy miałem też trafiłem serca, którego od tego czasu tylko, tylko teraz tylko Leon i Serca, który wśród moich ulubionych, który chciałem zdobyć. Tylko uważałem, że to, to rzadko też jest lepszy. Tylko nie jest już moim bal takim, to był do trafienia. Z pucharku. Tylko jedenaście. Tym Ginem to uda mi się. Sobie. No będzie to będzie super, to jest super wiadomość, jakby była siódemka. Tam był fajny jeden chromatyk do kompletu. Jeden chromatyk do kompletu. Chromatyk do kompletu. Jeden, jeden, jeden chromatyk do kompletu. Albo jeden epicki do kompletu. Albo jedna legenda. Hmm, okej. To dzisiaj mam mały procent. Tylko dwadzieścia osiem. To będę miał dwa pucharki. Tylko dziewięć. Mortisa nigdy nie miałem, a Max mam na drugim koncie i go też.
Mega boxa, jaka mi się jest, no, no to mega boxa, poszukamy dziś jutro. Dziś nie będę już szukał. Tylko siedem pucharków, czyli trzecie miejsce, albo drugie. Koty. Hej, co się... A, myślałam, że to zniknęło i skończyło mi się, to włączyłem. Mhm. Cztery. Trzy pucharki. To nie musi teraz być takie wielkie. Rzadka. Rzadka, bardzo rzadki, rzadki. Mogę powiedzieć, to oglądała ten, ten, w sumie ten nick. Rzadki kontra bardzo rzadki. A rzadki wygrał. A, a mityczny wygrał jako pierwszy. Bardzo rzadki drugie miejsce. Bardzo rzadki ostatni. Hmm. Okej, to już na koniec na dziś. Jutro będę, jak próbuję to i spal, jak to się trafi, to będziemy testowali tego zadymiarza, okej? Pa, widzimy się kolejnego odcinka. Widzimy się kolejnego, kiedy, może jutro, a może za tydzień. Pa, pa. No zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, bi może należy się tysiąc, sto tysięcy, sto tysięcy subskrypcji. Pa, pa. Żegnamy w kolejnym odcinku.